Witajcie, drodzy widzowie. Dzisiaj tak nagrane bydzie nad stawym. A jak dużo wody, jakie piykne to już jest całe. Przybyło wody dużo. W kōńcu roztopy sōm. Tamta drugŏ czynść, tamta drugŏ połowa bydzie, ô, tak dotōnd jest pogłymbiōne. A tam jeszcze ta drugŏ połowa pogłymbiōnŏ. Tam, kaj sōm te szochy właśnie, tam to bydzie pogłymbiōne. Woda se płynie pomału. Jak widać, piykny krajobraz. Ôbiydymy go cały dookoła, tyn stŏw. A tu w tym miejscu, tam właśnie źródełka płynōm. Tutaj pokrzywy to wszystko idzie z źródła, tu sōm. O, proszę bardzo. Jak wodę wybijo, bo tu sōm źródła. O. Tutaj nawet piŏsek i kamiynie do stawu wypłukuje. O, tu jak płynie. Bo wszyndzie sōm źródła. Na kępca źródła. Tak, tutaj piyknie se rośnie sosna, jak sie niy mylã. Ale piykny krajobraz. A tyn stŏw ôd tyj strōny tak właśnie wyglōndŏ. Ôd tyj wyglōndŏ bardzij wielki. Tu jest tak szyrsze i ôn sie zwynżŏ. No i tu jest ruła, kerōm woda płynie. Pokŏżã wōm, jak płynie. O, tu tak płynie, tak płynie, tak płynie. O. Tam takie ruły wychodzi, tu była krzykopa. Normalnie, no tukej, tam jedyn chcioł połōnczyć se pole normalnie i zasypoł tōm krzykopã i teroz, no, jak wōm to powiedzieć, to. No i ôstatnio woda rozpłynyła, rŏz niy płynyła w zeszłym roku, bo to było, tam to musi być nierōwno położōne abo coś. A, przepraszōm, przepraszōm. No tu coś kopało, widać, że jest zamulōne. Abo kaj jakiś cieknie woda, także ty.
Piykne by było, jakby to było całe te groble jeszcze wyższe, żeby aż potōnd zalywało, to by było piykne. No to je niymożliwe, bo pidło je tak, że tu jeszcze gōra 20 cyntymetrōw by wleciało wody. I to trzeba pogłymbić jeszcze. Z minimum pōł metra. Te pidło mŏ wysokości z 2 metry. Ône je wiynksze ôdy mie. Ô troszynkę ino. Ô, tam je z 2 metry głymbokości. Ô, tu se fajnie zawsze cofnym przyczepkã. Ô, tu. Tu abo tu, no tak w te miejsce ôno idealnie pasuje potym wysokościowo. Ô, piykne krajobrazy tu sōm. A tu wōm pokŏżym, kaj to płynie ta woda. Ô, kurde. Ô, tam wypływŏ. Te jeszcze tam ruły trzeba te dwie ściś, bo tam sie wziyny i ô, w tym miejscu sie rozcisły chyba przi kopaniu stawu. Sie musiały rozciś. No i tak to tukej wszystko wyglōndŏ. Jak je? Fajnie? No to dobrze. To wszystko płynie tam, tam, tam i do pielgrzymōwki płynie. A tu płynie ze stawu ôd sōmsiada, co tam mŏ staw tam. Staw ôd sōmsiada i z tej pierōńskij przepompowni tam je takŏ ruła wystawiōnŏ. Tak przebiere, to potym gnojowa tu leci. I to je ôbrzydliwe. Jakby to było na starōm wysokość grobli, drodzy widzowie, to by już dŏwno woda sie przelywałaby, bo tu je teroz meter wyżyj ta grobla zrobiōnŏ całŏ. I ô tak tamte, widać te gumy grubski, tak sōm na tej wysokości, niy? To ône by już pōnad to i tu by przelywało, bo już dŏwno leciałoby, ryby wszystkie uciekły wtedy.
No to co, trzeba bydzie wracać. Tu majōm taki drobny przerymbel, choć niy trzeba go było robić wcale, bo sie już rozmrażo wszystko, mrozu już niy bydzie. Według prognozy pogody. A tu tyż pokŏżã taki. Ô, tu tyż mōmy źrōdełko. Tyż tu. Ô. Cały czas ciśnie. I tyż tam wymulo żwir czynsto i taki, żech se jeszcze buty upierdzielił. Ô, to płynie tak tu. Tukej tak kajś zaczyno. No, zaczyno kajś sie, niy wiym, czy niy w tym miejscu przypadkiym sie zaczyno. Trzeba wziōńć kiedyś sprawdzić. Jak sie zesieczy. Kery tu jechoł po mojim tym. Ô, jŏ takich cienkich ôpōn w przyczepie niy mōm jak but. Jakiś pierōn musioł jechać. Oj, to niymożliwe, żeby tukej, ô. To niy dość, że jest taki cienki, w przyczepie mōm ôpōny jak dwa moje buty, a niy jedyn. Jeszcze do tego w przyczepie mōm wynższōm ôd traktora. A tu sie kōńczy ślad traktora w tym miejscu, niy? Tu sie kōńczył. I taki bōł. Ô, tak dotōnd. To czyli przyczepa tu zajmowała no tyle, niy? Keryś mi tu jeździł. Niy za kery, ale sie dowiym. Normalnie, bo tak sie tego niy zostawi. Może jakiś pierōn na krosie abo jakieś diabelstwo. Z gōrki pod gōrkã. Ô, tu idzie ta rzyczka. I tam se płynie, tam, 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 i tam płynie, i płynie, i teroz niy wiym, czy wpadło do tej pielgrzymōwki, czy do stawu tam takigo wielkigo fest. Może kojarzycie. Niy tam niy dziwaj na kōniec, ale piyrsze do stawu, a potym do pielgrzymōwki. Abo na ôdwrōt, zależy. No, już tego niy pamiyntōm. To sōm ôgōlnie takie podmokłe tereny, tak trochę, tu jest na gōrkach sucho, ale tam na przykład mōm bagno całe. Ô, tam taki kōnsek to jest bagna. Tam kaj te drzewka tu rosnōm. I tam sie niy wjedzie, bo tam sie utopi. Dobra, widzymy sie za chwilę. No i teraz już właśnie nadchodzi sterylizowanie tego pomieszczenia całego. Bydzie trzeba tak wypuścić wodę z systemu. Zamarzło.
Potym by trzeba wziōńć i poidła tukej to całe ôbkleić nich tym, no, workami i taśmōm, szkotym ôbkleić, żeby tam tego środka niy naleciało. Bo jakby tam zostało, to mogłoby sie papugōm co stać. A wynże zamarzły. A słyszycie tyn przijymny szelest? Planuję kupić jeszcze 15 takich poideł i potym, jak byda mioł zrobiōne te klocki, se do tych klockōw. A, świnie mi to posrały. Ôhydne. O, w pojemniku tyż zamarzło, ale niy tak mocno. O, tu je taki na, no, na takie rzeczy techniczne strzykawka, żeby niy szło witaminy dawać. O, takie witaminy. Premix. Takie witaminy i no i se trzeba radzić. Tu wōnż rozpuszczaniu wody z tych moich poidełek, bo tu z tego je zrobiōny tu do odkręcania kranik 60. Dostoł drugie życie. No to bydzie trzeba wszystko wtedy wyczyścić, wszystko naklejać tymi taśmami i foliami. Ptoki oczywiście trzeba wynieść. Porządek trzeba tu zrobić, żeby to było na gołe ściany, na gołą ziemię. No. I to było w tym odcinku na tyle, drodzy widzowie. Trzymajcie się, na razie, cześć.